Uczą cię, żeby unikać słowa nie od klienta. Tak naprawdę powinieneś poszukiwać słowa nie. I zaraz udowodnię ci dlaczego. Pamiętam swoje pierwsze miesiące w sprzedaży. Byłem młody, ambitny i przerażała mnie odmowa. I wtedy mi coś kliknęło. I wtedy wszystko się zmieniło. I przejdziemy sobie teraz przez trzy kroki. Krok pierwszy to musisz zrozumieć, dlaczego tak naprawdę boimy się odmowy. I nie, to nie jest twoja wina. To nasza biologia. I teraz pierwszy element, który powinieneś zrobić, to uświadomić sobie, że to tylko biologia, że twoja niechęć przed usłyszeniem słowa nie to jest twoja normalna reakcja. Drugie to musisz sobie uświadomić, że to nie jest ocena ciebie jako osoby. To jest produktu lub wartości, którą przedstawiłeś. To nie, to nawet nie jest finalna decyzja. To jest krok do jej podjęcia. Krok drugi. Skoro znamy już biologię, to czas na przeramowanie. Krok trzeci. Dobra, mamy już całą teorię, więc przejdźmy teraz do praktycznego zastosowania, do praktycznego wyciągnięcia tego nie.